Cześć wszystkim, dzisiaj długo oczekiwany samochód Mondeo Mk4. To jest chyba wersja poliftowa. A może i nie, bo tutaj nie ma chyba LEDów. Nieważne. Samochód przyjechał do mnie od klienta, który gdzieś tam już ten samochód diagnozował. Powiedzieli, że jest jakaś końcówka wybita. Nie wiadomo, co się dzieje. Samochód puka, kierownica źle się prowadzi, dziwne rzeczy. Klient już ma dość po prostu jeżdżenia po warsztatach. Zdecydował się do nas przyjechać po obejrzeniu jakiegoś tam filmu, chyba z Mondeo też, ale tylko MK5. No i co? Pierwsza rzecz, którą sprawdzam, no to oczywiście luz. Pamiętacie, jak kiedyś handlarze chodzili na giełdzie i kopali w koła. To jest najprostszy sposób, żeby sprawdzić w Mondeo, czy przekładnia jest wybita. I to możecie jeździć na szarpaki, cuda wianki, jeździć po przeglądach. Tak w tym przypadku wszystko niby jest w porządku, ale zobaczcie, najprostszy sposób. Chodź tutaj, podjedź kamerą, żeby było dobrze słychać. Zobaczcie. Kopiemy w koło, ewidentnie słychać luz. Słyszycie ten dźwięk? No to przecież nie jest to wahacz, nie jest to końcówka, ewidentnie słychać, jak pukam, czyli uderzam w drążek kierowniczy i uderza rozdzielacz o zęby. No to nie trzeba wielkiej filozofii, nie wiadomo jakim być mechanikiem, żeby takie coś zdiagnozować. Nie trzeba nawet wsiadać do auta, ale chodźcie, zobaczycie. Samochód w bardzo ładnym stanie, nic nie jest tutaj poniszczone, te wszystkie plasticzki. Ok, zobaczcie, 284 tysiące. Posłuchajcie tego. Słyszycie ten dźwięk? To jest ten właśnie dźwięk, który kopałem, bo było ewidentnie słychać. To jest samochód teraz jest na wyłączonym silniku. Odblokujemy kierownicę i posłuchajcie. Słyszycie ten dźwięk? Jak to napieprza? I nie mogą tego zdiagnozować, nie wiedzą, co się dzieje. No to zobaczcie, taki prosty samochód, a tyle problemu klientowi stwarza i warsztatom. Zobaczcie jedną rzecz, żeby nie było, że to słychać tutaj ze sztycy. Najprostszy sposób, ruszamy kierownicą, żeby po prostu sztyca w którym miejscu najczęściej pracuje, czyli klient sobie ustawia kierownicę, blokuje i w tym miejscu tak naprawdę sztyca się wyrabia. Przesuniemy to na dół, wyciągniemy na maksa, posłuchajcie. To samo. Ewidentnie. Ja wam coś powiem. Myślę, że znowu zarzucicie mi, że jestem czarnowidzem, że wymyślam jakieś dziwne historie. Jestem pewien, że tutaj ktoś wymieniał drążek kierowniczy i rozpieprzył przekładnię na ślizgu, bo dlaczego tak mówię? Przekładnia, już wcześniej zauważyłem, że jak skręcimy kierownicę, zobaczcie, na maksa, w miejscu, gdzie przekładnia nigdy nie jest wyrobiona, czyli skręcone koła, macie to samo. Jest środek, zobacz na koła, czy jest środek? Jest ok, tak? Zobaczcie, ten sam dźwięk, no może troszeczkę mocniej. Druga strona, na maksa dojedziemy, czyli teraz chowamy listwę do środka, czyli ta listwa nie jest wysunięta. Teoretycznie, tak jak wszyscy myślicie, że jest na tulei i teraz najbardziej podparta i ona nie będzie pukała, posłuchajcie tego. No to nie daje wam to nic do myślenia. Ja już widzę tą przekładnię, już widzę, w którym miejscu ona jest rozpieprzona. Ktoś coś grzebał i rozpieprzył przekładnię kierowniczą. Oglądacie moje odcinki i wiecie, że dokręcanie drążka kierowniczego niszczy przekładnię. I jestem w 100% przekonany, że tu jest to samo zrobione. Rozpieprzyli przekładnię. Wjeżdżamy samochodem. Jest godzina 9:30, czwartek. Dzisiaj ten odcinek będzie emitowany o godzinie 19. Będziecie wszystko mieli na bieżąco pokazane, co rozbieram, ile to czasu zajmuje. Oczywiście przyspieszymy to w filmie, ale żebyście widzieli, jak to wygląda czasowo, za co płacicie, bo wszyscy mówią o 5, 6, 7 godzin naprawa, 240 za roboczą godzinę, no to wiecie, jakie to są kwoty. Wjeżdżamy, walimy to, wyciągamy. Ja przekładnię już mam przygotowaną drugą. Nie chcę wam pokazywać, jak to rozbieram, bo to nie ma co tu myśleć. Na tej przekładni pokażę wam ten luz, tak jak zawsze pokazuję, międzyzębny. Wywalę ją, wrzucę ją na stół, pokażę wam, gdzie zjebali i zaczynamy działać. Przekładnię będziemy montować, myślę, że półtorej godziny max. Cześć. Zobaczcie jedną teraz rzecz. Kierownica jest w pozycji środkowej. Wszyscy mówią, że zablokowali kierownicę. Wszyscy mechanicy, którzy montują przekładnie kierownicze, mówią, że zablokowali kierownicę, odkręcili krzyżak, zdjęli. Później po założeniu kierownica jest przekręcona o 180 stopni na komputerze, oczywiście na czujniku kąta skrętu, to wszystko widać. No i zobaczcie, jakie bzdury pieprzą. Nikt nie skonstruował tak przekładni kierowniczej, znaczy kolumny kierowniczej, żeby w czasie jazdy, nawet jak ta śruba pęknie, czy ktoś zerwie gwint, żeby ona wypadła. Jest tak to skonstruowane, że popuści się, pęknie, nie ma prawa w pozycji środkowej, tak jak jedziecie na wprost, wypaść. Zobaczcie. Jedziemy tutaj. Daj mi.
Zobaczcie, widzicie? Tu jest śruba. Jak gościu mówi, że to odkręca i zdejmuje krzyżak. No pieprzy bzdury. Pierwszą rzeczą, którą musi zrobić, to skręcić kierownicę. Weź skręć kierownicę w lewo, ja ci będę mówił jeszcze ile. Kręcisz, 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 kręcisz. Kręcisz, kręcisz, kręcisz. Jeszcze. Stop. Jeszcze troszeczkę. I zobaczcie. Teraz macie podejście do śruby, czyli skręciliśmy kierownicą powiedzmy o no prawie o cały obrót. I macie dostęp do śruby. Odkręcamy tą śrubę, tu jest na klucz dziesiątkę. I co? Nie wyjmujemy tej śruby, tylko wracamy na środek i dopiero wyjmujemy śrubę. Wyciągamy kluczyk, w tym przypadku po prostu naciskamy guzik, automatyczna blokada chwyci, zablokuje. Pokaż, jak to robi. Widzicie, śruba hartowana, oryginalnie jest zrobiona na klej, żeby się nie wykręciła. No i co? Wracamy kierownicą na środek, blokujemy kierownicę i zdejmujemy krzyżak. Cała wielka filozofia ustawiania kierownicy. Dobra, samochód cofamy na podnośnik i jedziemy dalej. Zobaczcie, nie musiałem tutaj długo myśleć i wam opowiadać jakiś bzdur, że przekładnia jest uszkodzona przez kogoś. Zobaczcie tu, patrzcie. Nowy drążek kierowniczy. Widzicie? Drążek jest wymieniony. Coś tu jest tak troszeczkę mokro przy tym, przy zwrotnicy. No ale to może coś tam robili przy samochodzie. Zobaczcie, stary drążek kierowniczy. Zobaczcie. U góry. Łącznik. Nikt nie zauważył. I zobaczcie teraz tutaj. Znowu przechodzimy na lewą stronę. I posłuchajcie. Ewidentnie słychać ten dźwięk tutaj gdzieś. O! Z przekładni kierowniczej. No i zobaczcie jedną rzecz. Potwierdziło się znowu to, że ktoś przy demontażu drążka kierowniczego, jestem w 100% pewien, że jest uszkodzony ślizg. Znowu uszkodził przekładnię kierowniczą, naciągając klienta na koszty. Walimy to wszystko, odkręcamy. Nie będę wam tego pokazywał, bo to szkoda czasu. Co potrzebujecie? Dziesiątkę klucz, Torxa, nie wiem, chyba 30. No i to wszystko. Odkręcamy. Odkręcamy drążki kierownicze. Popuszczamy.
Jedna, druga strona. A, to już popuściłem. Zobaczcie, weźmiemy te opaski, poświeć tutaj. Oczywiście zwalimy, żeby nam było łatwiej to odkręcać, żeby się nie mocować z osłoną. Obsikamy, żeby to jakoś lekko nam szło, żeby się nie męczyć za bardzo. No i w innych autach tutaj są oczywiście osłony plastikowe, także one się tak łatwo nie skręcają. Ale w innych autach, żeby nie uszkodzić przekładni kierowniczej, znaczy przekładni osłony, to trzeba po prostu zdjąć i zobaczyć, jak to wszystko idzie bez wysiłku. To musiało być robione parę dni temu, ten drążek jest za ładny. Zrobili drążek, no i oczywiście uszkodzili przekładnię. Ale chcę wam coś pokazać, bo tutaj zanim te drążki odkręciłem, zobaczcie, jaka fucha jest odwalona. Tu wszystko fajnie zabezpieczone. I zobaczcie, tu jest takie niedociągnięcie, jest goła blacha. I zobaczcie, tu jest taki rant, w którym stoi woda, syf. I zobaczcie, pierwsze miejsce, w którym zgnije w tym samochodzie, to jest tutaj ten element. Takie głupie niedociągnięcie, a korozja na pewno tu wyjdzie. Już wychodzi. No dobra, odkręcimy teraz drążki kierownicze. Odkręcimy ławę. Zobaczcie, stary drążek się lepiej wykręca niż ten nowy. Na pewno wynika to z produkcji, jak jest gwint robiony. Ale to nie ma znaczenia. Nie będziemy tutaj tego spornika odkręcać, no bo to niepotrzebna jest nam robota cała. Odkręcamy to, odkręcamy tutaj ten spornik do wydechu. Tu jest fajna jakaś wersja, bo te przewody nam nie przeszkadzają. W niektórych wersjach silnikowych tutaj z lewej strony jest taka plątanina przewodów, jakiś tam podciśnień do różnicy ciśnień w DPF-ie i jakiś czujniczek. A tutaj jest fajnie, przejrzyście. No i zobaczcie, taki silnik, który ma 280, prawie 300 tysięcy na zegarze. Widzicie? Jak czyściutko. Ostatnio robiliśmy Mondeo, które miało 160 tysięcy i powiem wam tak, wyglądałem, jakbym robił remont silnika. Wszystko zażygane, obrzygane. Nie wiadomo, z czego ciekło tak naprawdę. Wszystko było zalane olejem silnikowym.
No dobra, to mamy już odkręcone wsporniczek. I teraz to, co najważniejsze chciałem Wam pokazać, czyli walimy całą ławę razem z przekładnią. Odkręcamy tutaj te śruby wspomagające wzmocnienie. Jedna główna śruba, druga główna śruba, ale zanim je odkręcicie i zwalicie przekładnię, pamiętajcie, odkręcamy przekładnię kierowniczą, bo będziemy opuszczać ławę, ona nam się wygnie, czyli u góry w sztycy, w budzie jest otwór powiedzmy taki duży. Jak przekładnia jest przykręcona na sztywno, nie i takiej nie wyjmiecie, będziecie się siłować, szarpać, ponieważ sztyca, która wchodzi w budę, oprze się o ścianę grodziową. Także przekładnia ma być odkręcona, podniesiona i wtedy możemy normalnie popuszczać ławę. Nie róbcie tego nigdy na siłę, tylko musicie pomyśleć. Żeby odkręcić przekładnię, potrzebujecie klucz 18, widzicie, już to było smarowane, to są specjalne śruby. Tutaj są zwężone, tu są poszerzane, po to, żeby nie było tutaj w tym otworze najmniejszego luzu, bo każdy luz taki powoduje to, że przekładnia później strzela przy kręceniu kierownicą. Czujnik od DPF-u. Jeszcze jeden przewód, który jest na przekładni kierowniczej, podtrzymujący przewody, żeby podczas kręcenia kierownicą nie drgały. Chyba tam jest na kluczyk siódemka, o ile pamiętam. Taki długi. Tak jest. W tej wersji akurat jest. Chyba w każdej. Zobaczcie, przekładnia już jest odkręcona. Lata sobie, nic nam nie będzie przeszkadzała. Zostaje nam tylko odkręcić tutaj. Wszystko ładnie przesmarowane. Dlatego to wszystko tak fajnie dzisiaj idzie. I zobaczcie, o tych przewodach tu mówiłem. Tu jest takie mocowanie, otworek, który wchodzi i mamy te przewody zamocowane. One są tam zrobione na szybko złączkę. Ale powiem wam, że aha, tu jest przewód. Dobra.
Zobaczcie jedną rzecz. Przekładnia jest jeszcze oryginalna. Wygląda na to, że nigdy nie była grzebana, bo jest... A, widzicie, opaska. Piękna, założona. Zobaczymy, czy jest korozja pod nią. Dobra, zwalamy teraz tylko te przewody tutaj z boku na Torxa. Są to przewody wciskane, przykręcane jedną śrubką. To zwalamy, zwalamy, zobaczcie tutaj tą osłonę. Ona ma swoje miejsce, ale nie jest to problem, żeby ją wyciągnąć, tylko trzeba po prostu troszeczkę ławy naciągnąć i tam plasticzków troszeczkę ponaciągać i to wyjdzie. O! Osłonkę już mamy wyjętą. No dobra. Odkręcamy przewody. Olej nam troszeczkę zleci. Dobra, to mamy wyjęte. I teraz przewody wyciągamy z o-ringów. Tutaj akurat nic nie grzebiemy się jakimiś śrubokrętami, żeby nic nie uszkodzić. Musi to wyjść samo. Możemy też poruszać góra, dół, żeby ten przewód się nam zruszył. Żebyście nie mieli czegoś takiego, że podłączycie przekładnię kierowniczą na odwrót, czyli zasilanie dacie na dół, powrót na górę, to zobaczcie, ta blaszka zostaje tutaj, nie ma innej opcji, żeby to wsadzić. Zasilanie na górę, powrót na dół. Niech to troszeczkę zleci, żebyśmy nie byli cali tym uwaleni, powycieramy, odtłuścimy. No i zobaczycie, może mi się uda jakoś tą przekładnię wyjąć bez przeklinania. Zobaczcie, wyciągamy teraz tą przekładnię. Nic nie kombinuję z przekręcaniem wałka. Po prostu musimy trochę pomyśleć, jak to zrobić. Czyli przekręcamy przekładnię i może się uda, a może się nie uda. Próbuję ten wałek tutaj przekręcić w moją stronę, ale już widzę, że to tak nie pójdzie łatwo. Jest troszeczkę inaczej.
Brakuje nam centymetra, ale może jakoś... Nie, w tą stronę nie pójdzie. W tą? Może i pójdzie. Jakbyśmy trochę skrzynię odgięli. Dlatego mamy popuszczoną łapę od skrzyni biegu, żebyśmy mogli trochę silnikiem cofnąć. I zobaczcie, żeby nie podrapać felgi, wyjeżdżamy przekładnią w prawą stronę. Przekładamy drążek przez stabilizator, to znaczy nad stabilizatorem i spróbujemy ją w tą stronę pchnąć. A jak się nie uda, to jeszcze jest inny sposób, drugą stroną, ale wydaje mi się, że jakiejś filozofii tu nie będzie. No i chodźcie zobaczyć. Nie mogę się już doczekać. Zrobimy to tutaj szybko. Tutaj czujemy delikatny luz na wałku. Zrobię zbliżenie. Może gdzieś coś słychać? Już wiem, że ten ślizg... Oho, patrzcie. Mechaniku, zaczekajcie. Wezmę trochę to oczyszczę i coś wam pokażę. Zobaczcie tutaj. Widzicie ten ślizg? Ta nakrętka ze ślizgu jest zrobiona na plastiku. Pokażę wam to szybko, to rozbiorę, ale widzicie tą szparę tu? Widzicie to? Tak zrób, żeby było widać tą szparę. Przekręć kamerę bardziej. No ale widać. Jest tu szpara, czyli ten ślizg został wypchnięty. Przecież nikt tego w fabryce nie reguluje w taki sposób, że siedzi z kluczem i się bawi. Dobra, chodźcie do mnie na pracownię i rozbieram. Przekładnia już jest na imadle, chodźcie zobaczyć. Patrzcie tu, widzicie to? Widzicie, jak jest wyrwany gwint? Zobacz, tu jest wszystko brudne, tu jest brudne, a tu widać świeżutki gwint. Ten ślizg jest wyrwany. Ogólnie ta przekładnia ma wadę wynikającą z tego, że zastosowali tutaj ten ślizg, znaczy ślizg, śrubę dociągającą, regulującą zastosowali plastikową. Bo zaraz wam to pokażę w środku, ale chodźcie zobaczyć jeszcze jedną rzecz. Tak jak wam mówiłem, przekładnia kierownicza na samochodzie montowana. Pokaż tutaj. Drążki kierownicze wymieniane. Zobaczcie, jak jest krzywo osłona założona. Ściśnięte jest. Zaczekaj, spróbuję tą osłonę odkręcić. Znaczy obejmę.
Zobaczymy, ile jest piachu w środku. Czy to było sumiennie zrobione, czy to jest po prostu tak jak zawsze kicha. Odsuń troszeczkę tą kamerę, żeby nie było widać. Zobaczcie. Tu jest syf. Tu jest rdza. Zobacz tutaj. Wjedź tutaj kamerą. Patrzcie, widzicie? Tu wszystko jest w syfie. Ale to jest pikuś. Zaczekaj, przejedź troszeczkę dalej. Patrzcie. Skąd ten stuk? Mechaniku, który to montowałeś. Nauka z YouTube'a wcale nie jest taka zła. Dokręcasz drążki kierownicze. Obejrzyj to, zobaczcie. Chodźcie, ja wam pokażę, co tu się dzieje. To jest po prostu wyrwany ten ślizg. Jak ten klient miał jeździć na tym? I zobaczcie jedną rzecz. Chodźcie, patrz. Popatrz na te rysy. Zrobiłeś drążek kierowniczy, zrobiłeś to w syfie. I patrz. Cała listwa jest podrapana. To jest po prostu karygodne, ale zobaczcie to. Patrz, patrz. Tu w ogóle nie ma gwintu. To wszystko jest zerwane. Po prostu wyrwane. Pach, pach. Dlatego chcę wam kręcić takie odcinki, żebyście to wszystko widzieli. Zobaczcie tutaj na tą nakrętkę trzymającą. To wszystko jest zerwany gwint. Zerwany, zerwany, zerwany gwint. Zobaczcie jedną rzecz. Patrz, patrz, podnieś tutaj. Zobacz, jaka ta sprężyna jest twarda. Ja próbuję to nacisnąć i nie mogę tego ugiąć. To jest za twarda sprężyna, żeby dokręcając ugiąć tą sprężynę. Zawsze zerwiecie tutaj gwint, zawsze jest zerwany gwint. Zobaczcie teraz tutaj jeszcze jedną rzecz. Tu jest ten ślizg, o którym cały czas mowa. Zobaczcie. Wymiary, wszystko, nic nie jest piłowane, nic nie jest zniszczone. Te rysy, co tu widzicie, no to wiadomo, że to są rysy od piachu, od syfu. Zajrzyj tu do środka. Widać cały czas w środku na listwie. Musisz kamerę bardziej obrócić, żeby było widać. Widzicie te rysy w środku? To wszystko jest piłowane, bo jest robione w syfie. I zobaczcie teraz jedną rzecz. Czy taka naprawdę jest duża różnica? Zobacz. Ten ślizg w ogóle nic nie trzymał. Przekładnia została uszkodzona podczas montażu tego drążka kierowniczego. Tak jak przypuszczałem. Chyba klient nie będzie zadowolony. Co jeszcze? Tak jak widzieliście na filmie, łącznik z prawej strony i zobaczymy co reszta. Te przekładnie mają tą wadę fabryczną. Po prostu to jest główne. Zastępujemy to w inny sposób.
Zobaczcie tutaj jeszcze jedną rzecz. To ma taką jakby kontrę tutaj, żeby ta nakrętka się nie odkręcała w postaci tego, że tutaj jest to wszystko zgniecione. Wkręcając coś innego, powiedzmy nawet taką śrubę, tylko po prostu o odpowiedniej wielkości. Tu jest przyłamany gwint, to trzeba rozprasować, zrobić na nowo gwint, zrobić głębszy gwint i wszystko lata. Idziemy montować przekładnię. Myślę, że sam montaż przekładni kierowniczej już nie jest taki fascynujący jak odkrywanie tego, co ktoś zepsuł. Co wam mogę powiedzieć o tej przekładni kierowniczej jeszcze? Ten luz tutaj, co czujecie, to jest prawie w każdej przekładni kierowniczej. Czyli nie wchodzicie do samochodu, nie naciągacie sztycy, no bo wiadomo, jak ją naciągniecie, to też dociągniecie listwę i przestajecie słyszeć ten dziwny stuk. Co jeszcze ważne, jak będziecie montować drążki kierownicze, tutaj ważna rzecz, podkładki takie teflonowe, po to, żeby przekładnia za głęboko nie wchodziła, ale też po to, żeby przy skrętach maksymalnych nie było takiego dźwięku, że drążek kierowniczy uderza o budowę przekładni, no to wtedy bardzo głośno słychać. W innych autach to jest rozwiązane tak, że na zwrotnicy są jakieś tam podkładki, dystanse, które po prostu przy skręcaniu mają się oprzeć. Tutaj musi, no w większości aut francuskich, niemieckich takie zastosowanie jest. No i tyle na ten temat. Przekładnia ogólnie jest dobra, wyciera się jeszcze tylko tutaj rozdzielacz. Wtedy macie taki czarny, metaliczny płyn. No i co znowu? Pamiętacie, tego czegoś nie stosujemy i drążki kierownicze dokręcacie tak jak pokazałem na wcześniejszym filmie. Chodźcie zobaczyć, jak wyszło. 2 godziny roboty, samochód jest skończony. 2 godziny oczywiście z gadaniem i pokazywaniem tego, że przekładnia stara jest uszkodzona. Chodź, zobacz, posłuchajcie. Czekajcie, bo blokada jest załączona. Odblokujemy. Słyszysz coś? Nic nie słychać, bajka. Odpalamy auto. To jest wykonana dobrze robota. Powiecie, na ile to starczy? Na tyle starczy, co drążki wytrzymają. Pojedzie gościu do następnego warsztatu, wymienią drążki po przekładni. Chyba że ktoś obejrzy moje filmy. Pozdrawiam Was i trzymajcie się. Cześć.